Witajcie w kolejnym bardzo przydatnym w życiu filmie. Zastanawialiście się pewnie kiedyś, czy jest jakaś prosta możliwość, aby mieszać wodę w szklance bez użycia łyżki. Na przykład jeżeli łyżka nam się zgubi, albo na przykład jesteśmy zmęczeni, nie potrzebujemy, nie chcemy e, machać łyżką w szklance. E, łyżką na przykład to taką łyżeczką. I wolimy zrobić sobie to jakoś tak bardziej po ludzku, e, na miarę dwudziestego pierwszego wieku. E, Odkryłem na to pewien sposób. E, No to będziemy potrzebowali po pierwsze e, elektrycznej łyżeczki do, do mieszania. E, Elektryczną łyżeczkę robimy w ten sposób, że bierzemy jakąś kredkę oraz baterię A. I baterię A przyklejamy odpowiednio na końcu taśmą klejącą. Pozwólcie, że to zrobię. Już prawie. O. Nie musi to być zrobione jakkolwiek dokładnie czy coś. O, proszę, zobaczcie. Mamy bateryjkę A przyklejoną do e, naszego ołówka, kredki, byleby było odpowiedniej e, wielkości. Oj. I teraz tak. E, teraz będziemy potrzebowali jeszcze baterii e, typu C R dwa tysiące trzydzieści dwa, o takich, oraz jednej bateryjki C R dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli takiej. Prawdopodobnie się teraz to nie sfokusuje. I teraz w ten sposób y, kładziemy sobie bateryjkę, bateryjkę dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, kładziemy sobie z tyłu szklanki, a po bokach szklanek kładziemy dwa tysiące trzydzieści dwa. O, proszę. I teraz, aby to się tutaj ładnie wszystko nam e, zaczęło mieszać, bierzemy nasz elektryczny mieszacz i wkładamy go, wkładamy, nie wkładamy go do wody, a jedynie przykładamy go o w taki sposób. Trzeba troszeczkę poruszać. O, jak widzicie, woda się zaczęła mieszać. A to jest oczywiście suche.